Pamięta pan tego chłopca?
Tak, oczywiście.
I jego mamy?
Tak.
To jest Boguś.
Tak.
Boguś nie żyje.
Wiem o tym.
Pan namawia pacjentów na rezygnację z chemioterapii.
Proszę panią, yy, ja nie jestem lekarzem, jak pani wie. To jest moja prywatna opinia
Ale pańskiej
Prywatnej opinii,
na temat...
pan nie może przedstawiać ludziom, którzy są tak zrozpaczeni, że szukają wszelkiego sposobu pieniądze, żeby się wyleczyć.
bo za każdy,
To nie ja do nich dzwonię, tylko oni do mnie dzwonią.
tak,
Ale kiedy do pana przychodzą, twierdzi pan, że chemioterapia nie leczy.
Ale to nie jest mój wymysł, proszę panią, tylko wystarczy sięgnąć do najnowszych badań.
Pan to mówi jako inżynier mechanik?
Tak, jako, jako, jako inżynier mechanik, który umie czytać po polsku.
czy jako lekarz,
Czyli pan jako inżynier mechanik, wbrew onkologom, profesorom,
Nie, nie.
profesorom.
wybitnym postaciom twierdzi, że chemioterapia nie leczy.
Nie. Ja tylko wiem, że y, ostatnie badania naukowe przeprowadzone w Stanach Zjednoczonych, y, te y, odnośnie białka W N T szesnaście B są sprzed czterech lat. I wniosek końcowy jest niestety taki, że y, stosowanie chemioterapii powoduje rozwój choroby nowotworowej.
Ja sobie zajrzałem do internetu i zobaczyłem, jak wiele w Polsce jest informacji na temat tego doniesienia i włos na głowie mi się zjeżył. Tytuły typu chemioterapia karmi raka, chemioterapia zabija. Jest to doniesienie naukowe, które człowiek, który nie ma o tym zielonego pojęcia, zupełnie źle zinterpretował.
Pan się czuje specjalistą? Pan się czuje Bogiem?
Pan chce decydować o czyimś życiu?
Yy, nie Bogiem, natomiast czuję się specjalistą od tej terapii.
Jakim prawem pan się czuje specjalistą od terapii, która nie działa i wiemy to od, od kilkudziesięciu lat? Jakim prawem? Kto panu dał to prawo, żeby decydować o ludzkim życiu? Kto?
Jeszcze raz pani mówię, że gdybym nie był przekonany co do słuszności tych działań, to bym tego nigdy nie robił.
Ale
Na jakiej podstawie pan sądzi, że to, o czym pan czyta w internecie, te rzekome badania są
słuszne, a
Dlaczego pani twierdzi, że rzekome badania?
te badania, z których wynika, że jest to substancja niedziałająca, są niesłuszne?
To może się umówmy tak. Pani wierzy w badania, które twierdzą, że...
Ja wierzę w naukę.
Ale ja też wierzę w naukę.
Były badania kliniczne, które potwierdziły nieskuteczność tej substancji.
To były dawno temu i one były sfałszowane.
Sfałszowane.
Tak.
były. Aha, skąd pan to wie?
Tak. Z literatury.
To jest teoria spisku, proszę pana.
Być może.
Kto spiskuje przeciwko ludziom chorym na raka na całym świecie?
Ci, którzy się zajmują badaniami.
W jakim celu to robią?
Może by dali mi zajęcie.
Mhm. Ale to przecież pan dalej chce mieć zajęcie.
Tylko że moim celem jest y, pomaganie y, w taki sposób, y, żeby zlikwidować przyczynę choroby.
Ale to jest nieprawda, pan nie likwiduje żadnych przyczyn choroby.
No dobrze, ale czy...
Boguś nie żyje. Nie żyje.
Ten cztero i półletni chłopczyk, do którego było wzywane pogotowie.
Dobrze.
Pan uważa, że ma sukcesy na polu walki z rakiem.
Oczywiście, że tak uważam. Gdybym tak nie uważał, to tego nie robił. Czy pani nie może zrozumieć, ja mówię po polsku.
Nie mogę zrozumieć pańskiej, powiem to wprost, bezczelności i pewności siebie.
Nie, nie jestem w stanie tego pojąć. Obok pana leży zdjęcie chłopca, który miał osiemdziesiąt procent szans na przeżycie.
Życie. A pan siedzi przede mną.
Zapewniam panią, że jestem z tym chłopcem bardziej związany niż pani.
A pan siedzi przede mną i w oczy mi mówi, że jest dumny ze swojej działalności. Nie mieści mi się to w głowie.
To nie moja wina. A ja jestem dumny.